Dzień dobry drodzy maturzyści, witam Was serdecznie w kolejnym Geoponiedziałku. Dzisiaj temat dotyczący ludności i osadnictwa, czyli taki temat dość klasyczny. Pokażę Wam takie trzy przykładowe, najczęściej występujące typy zadań, które możecie w tym dziale spotkać. To wszystko będą pytania otwarte, więc skupimy się na tym, jak formułować odpowiedzi. Pierwsze zadanie dotyczy gęstości zaludnienia. Mamy tutaj mapę Ameryki Południowej z przedstawioną gęstością zaludnienia. No i mamy dwa polecenia. Pierwsze brzmi: sformułuj dwa wnioski dotyczące przestrzennego zróżnicowania gęstości zaludnienia w Ameryce Południowej. My tutaj się nie skupiamy, dlaczego gdzieś ludzie mieszkają albo nie mieszkają, tylko musimy po prostu powiedzieć to, co widzimy na mapie. Czyli na przykład wykorzystujemy takie argumenty. Większość obszarów o dużej gęstości zaludnienia znajduje się między równikiem a zwrotnikiem Koziorożca. Tak? Czyli widzimy, że faktycznie to są takie obszary, gdzie jest więcej tych ludzi zagęszczonych, więc taki wniosek możemy sobie napisać. Następnie większość obszarów o dużej gęstości zaludnienia znajduje się wzdłuż wybrzeży. No to widać ewidentnie, zarówno po wschodniej i zachodniej stronie. Najmniejsza gęstość zaludnienia występuje na nizinie Amazonki i w obszarach położonych na południu kontynentu. Jest to prawidłowość jak najbardziej, którą możemy zauważyć. Potem na przykład w Andach duża gęstość zaludnienia występuje w ich części położonej na północ od 10 stopnia szerokości geograficznej południowej, tak, czyli mniej więcej od Limy na północ. Jak najbardziej jest to prawidłowość, którą zauważamy. I taki jeszcze może być przykład. W Ameryce Południowej występują obszary o bardzo dużej gęstości zaludnienia przekraczającej 1000 osób na 1 km² i to są na przykład duże miasta oraz obszary niezamieszkałe, czyli anekumena. I zobaczcie, że możemy różnie sformułować tutaj odpowiedź. Mieliśmy podać dwa przykłady, tutaj tych przykładów jest 5. Jeszcze dałoby się znacznie więcej wymyślić, tylko już się nie zmieściło. W każdym razie to ma być ładnie sformułowane i ma być zgodne z tym, co jest na mapie. Więc wnioski na podstawie mapy to nie wymyślamy nie wiadomo czego, żadnych powodów, dlaczego tak jest, tylko stwierdzamy to, co widać na mapie, koniec, kropka. I tyle. Teraz przechodzimy do drugiego polecenia i tutaj już się troszeczkę zmienia sytuacja, bo zobaczcie, jak brzmi to polecenie. Wyjaśnij, w jaki sposób międzyzwrotnikowa cyrkulacja powietrza w rejonie zwrotnika wpływa na bardzo małą gęstość zaludnienia obszarów położonych w północnej części Chile. Dobra, północna część Chile, no to faktycznie jesteśmy tutaj na zwrotniku Koziorożca i tutaj ta gęstość jest bardzo, bardzo mała. I teraz zobaczcie, że musimy tutaj powiązać to, co się dzieje w środowisku przyrodniczym z działalnością człowieka, w zasadzie no, z gęstością zaludnienia. Więc należy wyjść od tego, jak wygląda cyrkulacja atmosferyczna i pokazać, że to, co się faktycznie dzieje, będzie miało wpływ na to, że tam mało ludzi mieszka. Żeby to ładnie brzmiało, można to zapisać w następujący sposób.
Nad zwrotnikami powietrze zagęszcza się i opada grawitacyjnie, czyli można napisać, że to są prądy zstępujące, tworząc przy powierzchni Ziemi zwrotnikowe strefy podwyższonego ciśnienia, bo mamy tam faktycznie stacjonarny dynamiczny wyżej. Podczas osiadania powietrze nad zwrotnikami ogrzewa się, nie ma zatem warunków do powstania chmur, a tym samym i opadów atmosferycznych. W efekcie występujące w północnej części Chile niewielkie sumy opadów atmosferycznych w ciągu roku nie sprzyjają osadnictwu. Czyli prosta sprawa, nie pada, ludzie tam nie mieszkają, nie ma roślin, nie ma możliwości uprawy roli, wobec czego nie ma co jeść, więc no, nikt tam po prostu nie osiedla się. I to jest wyjaśnienie. Czyli mamy wytłumaczone zjawisko przyrodnicze i powiązanie tego z działalnością człowieka. Ok. Teraz przed nami zadanie, taki klasyk, totalny klasyk, który dotyczy przyrostu naturalnego. A wiecie, że to jest zagadnienie, któremu poświęca się dużo czasu na lekcjach geografii. No i polecenie brzmi: w tabeli podano wartości współczynników urodzeń i zgonów w Zimbabwe w wybranych latach i faktycznie widzimy, że mamy współczynnik urodzeń, który nam delikatnie wzrasta w ciągu tych lat i współczynnik zgonów, który nam znacznie spada w ciągu tych lat. No i teraz czego od nas tak naprawdę chcą? Na podstawie tabeli sformułuj wniosek dotyczący zmiany współczynnika przyrostu naturalnego oraz jej głównej przyczyny demograficznej w Zimbabwe w okresie 2000-2015. To ma być wniosek. Jeżeli ma być wniosek, to musimy to bardzo konkretnie zapisać, sprecyzować. Czyli mamy podać powód, skąd to się bierze, że współczynnik przyrostu naturalnego się zmienia. Pamiętamy, że na współczynnik przyrostu naturalnego wpływa współczynnik urodzeń oraz współczynnik zgonów. Czyli po prostu od urodzeń odejmujemy zgony i mamy przyrost naturalny. Jeśli to są współczynniki, to wszystko wyrażamy w promilach. No i widzimy teraz tak, że współczynnik urodzeń ma lekkie drgnięcie, a przy współczynniku zgonów mamy duży zjazd w dół, tak? Czyli jest duża różnica. Więc to tak naprawdę od współczynniku zgonów tutaj zależy. Żeby to ładnie brzmiało, piszemy w ten sposób. Współczynnik przyrostu naturalnego wzrósł głównie wskutek spadku współczynnika zgonów. Podaj trzy negatywne skutki społeczne, które mogą wystąpić w Zimbabwe w wyniku długo utrzymującej się tendencji zmian demograficznych przedstawionych w tabeli. Czyli jeżeli tak dalej będzie, że współczynnik urodzeń będzie się lekko podnosił, a współczynnik zgonów będzie tak radykalnie spadał, to co to może dla ludzi oznaczać? I tutaj argumentów pojawi się bardzo dużo, postaram się Wam wymienić te najważniejsze, ich będzie na pewno więcej niż 3. Więc zobaczcie, co się może wtedy dziać. To są naprawdę spore problemy społeczne.
Wzrost problemu niedożywienia. Zdecydowanie więcej ludzi, tyle samo jedzenia, więc każdy zje mniej. Spadek dostępności do edukacji. No bo zobaczcie, że mamy mniej dorosłych, a więcej dzieci. Tych dzieci nie da się tak wyedukować dobrze. Spadek dostępności do opieki zdrowotnej. Lekarzy nagle nie przybędzie, a ludzi przybywa. Problemy mieszkaniowe, więc będzie dużo bezdomnych, tak? Bo nagle ludzie nie dobudują sobie mieszkań, bo nie stać ich na to. Wzrost bezrobocia. Ludzie tracą pracę, no bo gospodarka stoi na niskim poziomie, mało jest tych miejsc pracy, a tu nagle jest więcej ludzi, którzy chcieliby pracować, no niestety pracy nie ma. Następnie wzrost napięć i konfliktów społecznych. Jeżeli ludzie nie mają co jeść, nie mają pracy, zaczynają się jakieś rozboje, kradzieże i tak dalej. Rozbicie rodzin na skutek emigracji zarobkowej. Ci, którzy stwierdzą, że w kraju już tak naprawdę nie da się żyć, nie można zarobić pieniędzy, wyjeżdżają, wtedy zostawiają swoje rodziny, a to nie wpływa dobrze na rodzinne relacje, jak wiemy. No i zubożenie społeczeństwa, tak? To jest taki ogólny argument, ale jak najbardziej też go można użyć, jeżeli mamy mniej pieniędzy, gorsze warunki, no to jesteśmy uboższym społeczeństwem. I myślę, że warto sobie zapamiętać te wszystkie argumenty, bo one mogą nam się przytrafić nie tylko przy Zimbabwe, ale przy różnych państwach, gdzie będzie taka sytuacja, że wzrasta nam liczba ludności. A to jest taki klasyk, więc to myślę, że jest ważne zadanie. Tym razem przechodzimy do urbanizacji. Ten dział nazywa się Ludność i urbanizacja. Urbanizacja oczywiście zajmuje znacznie mniejszą część w tym dziale, niemniej przykład zadania, który jak najbardziej może na maturze wystąpić. Mamy tutaj, zauważcie, mapę i mamy materiał źródłowy. Na wykresie przedstawiono wybrane fazy urbanizacji, które zachodzą w miastach w miarę rozwoju społeczno-gospodarczego. Literą X zaznaczono fazę urbanizacji wstępnej, natomiast literą Y fazę dezurbanizacji. Tak? Czyli to jest do wykresu. I teraz dalej. Dezurbanizacja jest charakterystyczna dla miast obszarów oznaczonych na mapie literą C. Wyjaśnij, podając dwa argumenty społeczno-ekonomiczne, dlaczego w miastach znajdujących się w fazie dezurbanizacji nastąpiła zmiana gęstości zaludnienia w porównaniu z fazą urbanizacji wstępnej. Zobaczcie, co mamy oznaczone literą C. Są to obszary bardzo mocno zurbanizowane w Beneluxie, tak, oraz w Wielkiej Brytanii. Czyli tam, gdzie ta faktycznie gęstość zaludnienia jest największa i gdzie żyją ludzie na najwyższym takim poziomie społeczno-gospodarczym. No i teraz musimy wyjaśnić, tak, podając zauważcie argumenty społeczno-gospodarcze, czyli odnieść się do samych ludzi przemian społecznych oraz do gospodarki, dlaczego ta zmiana gęstości zaludnienia nastąpiła. Czyli dlaczego kiedyś było tak, że ludzie skupiali się w centrum miast, a teraz opuszczają miasta, bo widzimy, że to jest kryzys śródmieścia i przenoszą się na tereny podmiejskie. No to oczywiście nasze argumenty będą bardzo się z ekonomią wiązały i możemy je zapisywać w następujący sposób.
Przykładem będą takie odpowiedzi. Rozszerzenie się stref zurbanizowanych jest możliwe dzięki rozwojowi komunikacji, na przykład mogą być to drogi wielopasmowe, metra, oraz dzięki rozwojowi indywidualnej motoryzacji, czyli coraz więcej ludzi ma samochody. I to wszystko umożliwia dostęp do miasta. Dalej. W miastach przestał rozwijać się tradycyjny przemysł, który w fazie urbanizacji wstępnej stanowił główne miejsce pracy mieszkańców, a to się przyczyniło do przenoszenia się ludności na tereny podmiejskie o lepszym komforcie życia i do spadku gęstości zaludnienia w centrach miast. Dalej. Na obszarze C rozwija się przemysł nowoczesny, który nie wymaga dużej liczby pracowników, lecz raczej wysokich kwalifikacji pracowników i czystego środowiska. Więc ludzie lokalizują się, tak, na obszarach podmiejskich, ci, którzy pracują w przemyśle high-tech po prostu. No i jeszcze argument taki bardzo związany już z zamożnością, czyli obszar C leży w krajach wysoko rozwiniętych, w których ludność stać na domy poza miastem i dojeżdżanie do pracy w miastach. Dzięki rozwojowi w tych krajach nowej formy pracy, jaką jest telepraca, część ludzi może pracować w miejscu zamieszkania. Czyli to jest taki bardzo argument na czasie. Czyli zobaczcie, że my musimy umieć wykorzystać jedno źródło, drugie źródło i własną wiedzę, żeby tego typu zadanie rozwiązać. Może nie wydaje się trudne, ale trzeba to ładnie umieć sformułować. Takich zadań jak najbardziej na nowej maturze możecie się spodziewać. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Tutaj przypominam również, że należy sobie przypomnieć wzory, które dotyczą zadań z demografii, czyli przede wszystkim te wzory, które dotyczą obliczania współczynnika przyrostu naturalnego, salda migracji, przyrostu rzeczywistego. One nie są trudne, no ale należy je tak przećwiczyć przed maturą, żeby jakoś z głowy nie wyleciały. Ale niemniej zadania otwarte będą dominować na tej maturze, więc na nich się skupiamy. Na dziś dziękuję i zapraszam Was w najbliższy poniedziałek o 7 rano. Pozdrawiam.